Co?
Nie wiem, on chciał mnie odholować.
Po co on teraz wozi te samochody tutaj?
To był do...
Co ty robisz?
Lecisz forum, kolego.
Co ty robisz tym autem?
No to... Brama zamknięta była! Zamknięta brama!
Czemu ty bez ciuchów?
Aha.
Co się stało? Pan go zakuje, on jest nago w miejscu publicznym.
Tak, prawa, lewa.
Pan go zakuje i ogarnie. A nie lewa, prawa? Dobra, mi się już nawet pierdoli. Człowieku, co ty myślisz, że będziesz biegał nago w miejscu publicznym? Cię chyba głowa boli.
Zamknięta brama była!
No, biorę cię pod rękę.
Brama była zamknięta!
No i git. Siadaj jednak.
Na celkę.
Brama była zamknięta, nie.
Na celkę.
No.
Byłem płacony, żeby to zrobić.
No, to trudno, nie trzeba było tego wykonać.
Opłacało się.
Znasz swoje prawa?
Znam.
Okej, ale ci je przedstawię. By nie było. Masz prawo zachować milczenie, wszystko co powiesz zostanie wykorzystane przeciwko tobie w sądzie. Masz prawo do adwokata, jeżeli cię na takiego nie stać, zostanie przydzielony z urzędu, o ile takowy znajduje się na wyspie. Czy chcesz skorzystać z jakiegoś prawa?
A czekaj. Ja próbowałem wjechać i mi się nie udało. To wreszcie nie wjechałem. To czyli nie złamałem żadnego prawa.
No, sprzeczałbym się z tym, z tego względu chociażby, że tu było obraza funkcjonariusza. Dobrze wiesz jakimi słowami.
Jak to obraza funkcjonariusza.
Dobrze wiesz jakimi słowami i do tego obnażanie się w miejscu publicznym.
Ale jak ubrań nie mam, to...
<laughs> No. Dobra, ja ci się tutaj ogólnie wylegitymuję.
Ja byłem płacony, żeby to zrobić, żeby ubrania sobie kupić.
Nazywam się Tomasz Winowski, szeryf deputy drugiego stopnia. Oto jest moja legitymacja.
Dobrze. Dziękuję.
Powiedz mi, gdzie znajdę twoje ogólnie twój dowód osobisty.
W bucie prawym.
Już sprawdzam. No okej, to się czyta Dwayne, rozumiem.
Duane Jung.
No okej, dobra, to ja cię teraz przeszukam od góry do dołu w celu sprawdzenia, czy nie masz czegoś nielegalnego lub niebezpiecznego w ekwipunku.
Tak to biedny jestem naprawdę.
No, tak właśnie widzę.
Powiedz mi, czy ogólnie chcesz skorzystać z jakiegoś prawa?
No, bym wziął adwokata, ale nie opłaca mi się chyba, co?
Wiesz co, to zaraz sprawdzimy ogólnie, jakie paragrafy ci doszły i czy faktycznie. Na zdrowie.
Dzięki.
Dobra. Czekaj, gdzie ty jesteś? Zaraz posprawdzam tutaj punkty i ci podam wszystko, jak to wygląda, ok? Ty psikłaś, kurde, ja myślałem, że on. <laughs> Na zdrowie do niego.
No ja to byłam.
No.
Aniołem chyba. Nie wiem.
Jak nie weszło? Nie, nawet mnie nie załamujcie. No, jest, dobra. Blablabla. Taryfikator. O, panie, a my tu mamy nawet czerwony ten. Ucieczka przed funkcjonariuszem. Utrudnienie przed służbą porządkową dla funkcjonariusza państwowego. Obnażanie się w miejscu publicznym. Więc tak, panie drogi Wayne, już podaję panu wszystkie ten. Ogólnie wyszły to trzy paragrafy.
Byłem na chwileczkę ten.
Jest to LP1, czyli ucieczka przed funkcjonariuszem.
Było mój...
Jest to LP5 obraza i LP7 jest to...
Ale nie obraziłem funkcjonariusza przecież. A, o tak, dobra, to przepraszam.
No, LP7 to jest obnażanie się w miejscu publicznym.
Już pamiętam.
Teraz pytanie, czy chce pan skorzystać z adwokata?
A na ile to ten? 30 ten. Miesięcy.
Dobra, jeszcze tylko sprawdzę pana tutaj fotorobotem, czy nie jest pan poszukiwany.
Nie, nie trzeba, proszę pana, nie trzeba, wie pan. Na spokojnie. <laughs>
Oj, oj, oj. No dobra, no to są tutaj, widzę, dwie gwiazdeczki poszukiwania, więc doliczamy 20 miesięcy. Także to jest łącznie 50 miesięcy plus 150 tysięcy kary.
To nie jest trochę dużo kary?
To znaczy, no tyle przewiduje ogólnie taryfikator. Także to jest norma.
A nadal będę mógł za kaucją wyjść?
Tak, kaucja w tym wypadku wynosi 125 tysięcy, to jest maksymalna kwota. Ponieważ masz 5 miesięcy.
Oh my god.
Czyli jeżeli chciałbyś wyjść z kaucją, no to wtedy wyniesiecie to 275 tysięcy.
Jak mam 7 tysięcy, to co mogę zrobić?
No nic nie zrobisz.
To 7 tysięcy to nie jest dużo pieniążków, pan mówi.
No nie. Czyli rozumiem, że będzie opaseczka. No chyba, że pan chce wezwać adwokata jednak.
No jakby opaski i tak nie ominę, no.
No nie ominiesz.
No właśnie. <laughs>
No tutaj mówię, tu maksymalnie będzie można co najwyżej z kwotą na tej opasce tutaj negocjować, a nie wiadomo, w jakim czasie też pojawi się adwokat.
Nie, to wiesz co. To idź dawaj tą opaskę.
No dobra. Rozumiem. To jeszcze tylko sprawdzę tylko, czy pan nie posiada jakiejś ogólnie tutaj opaski, żeby nie było.
Szybciej dla mnie, szybciej dla pana.
Bo możliwe, że pan już jakąś posiada.
Nie trzeba, proszę pana.
No, muszę niestety. Może pan powtórzyć?
A ja nie chcę, żeby pan mnie sprawdzał na opaski.
Procedury. Gdzie są te opaski? Taski, uprawnienia, kadeci, bla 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 bla. Dobra. Jaki on ma ten? 8, 6, 5, 6, 6. 5, 8, 6. 5. No kurde, czemu tej szóstki nie dało? Dobra, dzień spłaty, do kiedy? 11. Oj, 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 oj. Widzę, że posiada pan już niestety dwie opaski. I to niespłacone w terminie.
Nie, to są jakieś jaja.
Także no niestety będę musiał wezwać prokuratora.
Tego szeryfa. Prokuratura? A proszę pana... Może. Ja nie lubię prokuratorów.
No nic nie poradzimy, no.
Nie, no to są jakieś jaja.
Dlaczego?
No co?
Ale jakie jaja?
Może by byłam, kurde, stałam se tam pod kościołem w paleto i szeryf znowu, kurde, podjechał tym odholownikiem i znowu chciał mi auto odholować razem ze mną.
Aha, dobra. No dalej, błagam, niech będzie prokurator.
Ale przecież... Ale przecież kościół to nie jest ich.
Pana.
Przecież tam każdy co może stać po prostu.
No.
Skąd pan ma to?
No to dlaczego chciał
Jest prokurator.
mnie, kurde, razem ze mną?
Prokurator już jest w drodze. No nie wiem.
No to dlaczego chciał mnie razem z autem odholować?
Dobrze.
Nie wiem.
A czemu jakieś muchy tutaj latają?
To mi nie wolno, tam mi nie wolno, to gdzie ja mam stać? W powietrzu?
Ale to chyba dobrze, bo przynajmniej wiemy, że powietrze jest świeże. Tutaj jednak życie odbywa się na tej celi. Czemu to muchy latają?
Nie, ja se znowu stanę pod tym kościołem.
Dobrze, rozumiem.
Mam to w dupie.
Słuchaj,
Zwierzątka domowe.
no, żeby tutaj tak wiesz, trochę jakby to powiedzieć, nie było tak smutno. Zawsze można popatrzeć, jak ładnie latają. <laughs> Ja leżę, kwiczę. Dobra, ja go załatwię sprawę, nim to wychodzę.
Tak patrzę na tą ścianę, to widzę Freeman łapkuje
Ej, Tomek, pytanie mam.
No.
Paleto for life.
Bo co nie, bo mi się co chwilę włamują na konto i wysyłają do każdego tam jakieś zapro.
Dokładnie. A na Steamie?
I czy bym mógł no, nie, na Discordzie.
Na Discordzie.
I czy bym mógł zmienić po prostu Discorda i byście mnie tutaj dodali?
Z 30 miesięcy na 50 miesięcy.
Wiesz co, załatw... No niestety, ponieważ posiada pan dwie gwiazdki poszukiwania, nic na to nie poradzę, a ogólnie jest, no mówię, gdyby pan nie miał też dwóch już opasek, bo ta jest trzecia i w tym wypadku musi zostać założona niestety już rozprawa sądowa.
Ja nie lubię sądu.
No i po co było się wbijać w tą bramę?
Pieniążki, 5000 zarobiłem.
No, ale czy było warto? I teraz panu powiem, pan teraz zarobił 5000.
Tak.
Co ty chcesz?
Teraz będzie pan poszukiwany ogólnie, bo będzie miał pan rozprawę sądową założoną, więc będzie musiał pan zapłacić za koszty sądowe, to po pierwsze, gdzie mogą one wynosić od 20 nawet do 100 tysięcy, zależy od sędziego i jak to szybko przebiegnie. Druga sprawa, będzie to kara w wysokości niespłaconych opasek. Także no łącznie tam wyjdzie pewnie tego sporo. No bo teraz z tej opaski wychodzi już 150, z tej opaski panu wychodzi 150 tysięcy.
A jakby... Może.
A wie pan, jaka moja opaska była najdroższa?
Już sprawdzam panu. Najdroższa opaska była za 260 tysięcy. Potem była opaska za 200 tysięcy.
O Jezu.
Teraz jest za 150. Czyli w tym wypadku wychodzi to już łącznie panu ponad 600 tysięcy. Czyli 610 tysięcy, o, łącznie wychodzi teraz.
Jak mogę szybko zarobić pieniążki?
Taką dużą kwotę? Jedyny sposób to jest chyba sprzedaż ogólnie auta.
Jak nie mam auta i mam jakiś motor wynajmowany.
O panie. No to teraz w tym wypadku to nic zostaje albo kopalnia, i po prostu liczyć na to, że trafi się ruda złota, chociaż zauważyłem, że dużo teraz oddaje też ruda niklu, ale to by musiał pan posiadać drugi poziom górnictwa. Znaczy, to jest kamieniołomu, przepraszam.
Nie wiem, jaki mam, mogę sprawdzić.
No bo nikiel jest ogólnie, ruda jest niklu za 3000, niby niedużo, ale no rudy niklu wyratuje więcej niż ogólnie rud złota, bo złoto teraz no słabo dropi, można powiedzieć, bo kopałem. No, fakt faktem jest droższe, no bo jest 18 tysięcy, ale zanim pan wykopie tą jedną rudę złota, to masa wyskoczy tego niklu już. Bo tam od 20 do 30 można nawet. No więc, no jest różnica.
To dużo. A wie pan, że byłem najszybszy w klasie? Dlatego mam ten piorun na klacie.
No ale no niestety nie był pan na tyle szybki, żeby uciec przed kulą, którą tutaj kolega niestety wysłał w pana kierunku.
No. Fajną masz snajperkę 2. Bardzo silna jest.
Znaczy akurat to nie ja strzelałem, bo nie jestem za rozwiązaniem przemocy.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
O, dzień dobry. Mamy tutaj...
Moglibyśmy na bocze?
O, oczywiście tylko pana tutaj przykuję do ławeczki, żeby sobie nie biegał za bardzo po celi, ok?
Bez problemu.
Oczywiście.
No okej.